Witam, Tomasz Wróblewski, Wolność w Remoncie. Jak mamy się odnaleźć w zalewie najróżniejszych prognoz i postpandemicznych przewidywań? Prognozy rzadko się spełniają, a przyszłość zwykle jest znacznie bardziej stonowana niż nasze wyobrażenia o przyszłości. W 2008 roku, kiedy wybuchł kryzys, którego, jak pamiętamy, nigdy miało nie być, tygodnik Time ogłosił koniec epoki zbytku. Teraz już naprawdę, pisał, wszystko się zmieni. Dziennik New York Times pisał, że bal się skończył. Skończył się bal i nie wróci już ani rozpasanie, ani te kosmiczne zarobki bankierów. No cóż, banki tak długo reformowano, aż zarobki bankierów i maklerów wróciły tam, gdzie były wcześniej. A co do skromnego życia, wstrzemięźliwości, no to w 4 lata po ogłoszeniu przez New York Times epoki skromnego życia odnotowaliśmy rekord. Rekord wszechczasów, jeżeli chodzi o sprzedaż dóbr luksusowych. Jachty, zegarki, wszystko powyżej 100 tysięcy dolarów. A i 2019 rok to był rok, rekordowy rok sprzedaży samochodów Lamborghini. Ludzie nie zmieniają swoich przyzwyczajeń, zasad i marzeń, coś, co było formowane od pokoleń, przynajmniej nie tylko dlatego, że wybuchł kryzys, czy nawet pandemia. Spopularyzowanie teraz Zooma, Teamsów, Webexa i dziesiątek innych platform komunikacyjnych nie oznacza końca spotkań biznesowych, lunchy towarzyskich. 144 lata od wynalezienia telefonu, przypomnę, wciąż słyszymy, to nie jest rozmowa na telefon. No to co, będzie teraz rozmowa na Zooma? Kryzys potrafi nas zrujnować. Firmy bankrutują, ludzie wpadają w depresję, rozwodzą się, robią różne smutne rzeczy, ale świat i marzenia nie zmieniają się z dnia na dzień, przynajmniej nie w skali całych społeczeństw. To jest proces, bardziej ekstrapolacja trendów i nastrojów społecznych niż wywracanie ich do góry nogami. Peter Turchin, amerykański historyk, biolog, filozof, niezwykła postać, porywający autor, myślę, że będę jeszcze do niego wielokrotnie wracał. W książce Ultraspołeczeństwo pisze, że to nie kryzys czy kataklizm nas zmieniają, ale to, jak reagujemy na katastrofy, my jako naród. To, jak sobie radzimy w trudnych chwilach, ostatecznie decyduje o dalszych losach naszej cywilizacji, nie sam wybuch kryzysu. Prognozy, jak powiedziałem, rzadko się sprawdzają, ale sam proces wyobrażania sobie i te wszystkie autorytatywne przepowiednie katastrofy scenariuszy przygotowują nas niewątpliwie na zmianę. Godzimy się z tym, że rzeczy już nie będą takie, jak były. Wszystko, co dobre, kiedyś przeminie.
Pewnie na przykład nie każdy wierzy w zagładę klimatyczną, ale na wszelki wypadek wielu z nas zgodzi się na zakaz używania, powiedzmy, dmuchawy do liści, albo to, że zaraz znikną grille, a wegetarianizm będzie normą. Atak 11 września na nowojorskie wieże miał być, przypomnę, końcem epoki masowego latania. 10 lat później samoloty przewoziły już prawie 3 razy więcej pasażerów niż przed 2001 rokiem. Same podróże oczywiście się zmieniły, wiadomo, prześwietlanie, zdejmowanie butów, paska, ale to nie była ta największa zmiana. Byliśmy wtedy tak wystraszeni rozmaitymi prognozami i wizjami masowych zamachów, ataków terrorystycznych, że zaskakująco łatwo uznaliśmy inwigilację za coś normalnego, coś potrzebnego. Patriot Act w Stanach Zjednoczonych zaczął masową operację kolekcjonowania naszych danych, zarówno tych oficjalnych, jak i tych ściągniętych mniej oficjalnie z naszych telefonów i profili społecznościowych. Potem dokładnie tą samą ścieżką, wydeptaną już przez rządy, poszły wielkie firmy technologiczne, które komercjalizowały te nasze dane i możemy dziś faktycznie powiedzieć, że świat nie jest już taki sam jak był, ale to nie sprawił tego atak terrorystyczny. Tylko rządy. Rządy i koncerny, które umiejętnie wykorzystały nasz strach i rozmaite histeryczne prognozy, dzięki którym mogły uzasadnić inwigilację aż na taką skalę. O pożytecznych kryzysach będę mówił za chwilę, a teraz chcę przedstawić Państwu partnera naszego dzisiejszego odcinka. Jest nim międzynarodowa firma inwestycyjna CMC Markets. Firma powstała ponad 30 lat temu w Londynie, od 5 lat jest w Polsce. Obsługuje klientów indywidualnych i korporacyjnych. CMC Markets pozwala na inwestycje w instrumenty finansowe oparte na polskich i globalnych akcjach, indeksach, surowcach, walutach, obligacjach. Łącznie ponad 10 tysięcy różnych instrumentów. Dostęp do tak szerokiej grupy aktywów daje możliwości przeprowadzenia transakcji w niemal każdych warunkach rynkowych. Listopad okazał się dobrym miesiącem dla giełd, które nadal notowały wzrosty pomimo częściowego lockdownu. Katalizatorem wzrostów były wybory w USA i wiadomości na temat skuteczności i gotowości do wdrożenia szczepionek na COVID-19. Dzięki temu niemiecki indeks DAX zyskał 16%, amerykański S&P 500 10%, a nasz rodzimy WIG20 wzrósł aż o 20% i był to największy miesięczny wzrost od 19 lat. Niezależnie od tego, czy wzrosty będą kontynuowane w grudniu i pojawi się tak zwany rajd Świętego Mikołaja, czy też nastąpi korekta, ruchy te możesz wykorzystać w CMC Markets. Więcej informacji na cmcmarkets.pl. Pamiętajmy jednak, że nie ma inwestycji bez ryzyka.
A wspomniany przeze mnie Peter Turchin w innej książce, książce Wojna i pokój, pisze, że każde społeczeństwo, które zorganizowane jest wokół moralnych i prawnych fundamentów, po nawet największych przejściach potrafi wydobyć się z dołka. Chyba że tej naturalnej tendencji przeciwdziałają jakieś destrukcyjne siły. Siły, które w katastrofie upatrują szansę dla siebie czy dla swojej ideologii i oczywiście wokół krzyczą, że niosą pomoc, a w rzeczywistości pogłębiają ten nasz kryzys. Niedawno wspominałem o prezydencie Roosevelcie i jego programie New Deal, programie, który sprowadził na Amerykę w 1935 roku drugi, jeszcze gorszy kryzys od tego pierwszego, przed którym Roosevelt miał Amerykę ratować. Ostatnio Janet Yellen, wskazana przez Josepha Bidena na przyszłą szefową Departamentu Skarbu, powiedziała, że ożywienie gospodarcze po pandemii stanowi okazję. Okazję do rozwiązania głębszych problemów strukturalnych, takich jak nierówności płciowe, rasowe i stagnacja płac. Okazją było też włożenie do Unijnego Funduszu Odbudowy zapisów o praworządności, znacząco poszerzających uprawnienia urzędników do kontrolowania rządów narodowych i parlamentów. Agresywna polityka podatkowa, ekspansja unijnych kompetencji, emisja unijnych obligacji, Green Deal to są rzeczy, które zdecydują, jak zmieni się świat po pandemii. Liczą się reakcje na kataklizm, a nie sam kataklizm. Nawet w tak na pozór prostych sprawach, jak szacowanie szkód po pandemii, prognozy i excelowskie szacunki, wszystko to jest obarczone poważnym błędem, choćby błędem państwowego interwencjonizmu. Pieniądze na pensje postojowe, pieniądze na wznowienie produkcji, kredyty, często kredyty dla tych, którzy dzisiaj już by nie dostali kredytu. Wszystko to tworzy sztuczny obraz rzeczywistości. Nawet jeżeli ta pomoc jest potrzebna, to świat jest trochę jak wylukrowany. Wylukrowany publicznymi pieniędzmi, ale przede wszystkim nie odpowiada na podstawowe pytania. Jak zachowają się firmy, kiedy skończy się dopływ pieniądza? Ile firm usługowych przetrwa całe to zamieszanie? Ile osób odnajdzie dawną pracę? Co będzie z inflacją? Co z długami? I wreszcie, czy aby na pewno szczepionka będzie rozdysponowana jednocześnie i czy odniesie wszędzie taki sam skutek? A może będą wygrani i przegrani również. Jerome Powell, szef Banku Rezerw Federalnych, na wieść o szczepionce powiedział: wszyscy żyjemy nadzieją na przebudzenie gospodarki. Problem tylko w tym, że to, co się wybudzi z wielomiesięcznej śpiączki, to będzie już inna, zupełnie inna gospodarka.
Tak jak epidemiolodzy musieli uczyć się o wirusie w miarę jak ten wkraczał w nasze życie, tak teraz my będziemy musieli się uczyć skutków nowej ekonomii z tym pełzającym powoli interwencjonizmem, jego efektami i z rosnącą cały czas presją na wykorzystywanie pandemii do zaspokojenia wizji, ideologii, a czasem tylko partykularnych interesów wielkich korporacji. Pandemia była ogromnym wyzwaniem dla instytucji finansowych, dla firm technologicznych, wysyłkowych. Dokonały wielkich inwestycji. Inwestowały w infrastrukturę, szkolenia, nowe technologie, elektryki. I myślicie, że robili to, gdyby sądzili, że inwestują na tylko kilka miesięcy, na jakiś czas, aż nie pojawi się szczepionka? Amazon wydał 30 miliardów dolarów w rozbudowę swoich usług i myślę, że wyda kolejne miliardy, żeby utrzymać ten biznes. I będzie to robił kosztem tradycyjnej gospodarki, wchłaniając coraz to nowe obszary tego wszystkiego, co nazywamy dawną ekonomią. Wprowadził na przykład aplikację, w której lekarz wpisuje receptę. Recepta jest oczywiście wpisywana w aplikacji Amazona, a potem firma dostarcza ją bezpośrednio do domu pacjenta i jak trzeba po drodze odbiera należne pieniądze od ubezpieczyciela. Połączył też siły z bankiem Barclays i wykorzystując sztuczną inteligencję razem tworzą system, który kompiluje dane o finansach, o historii płatności, wydatkach i preferencjach milionów klientów. Platforma zaciąga dane Amazona, mówi, czego klient potrzebuje, a Barclays informacje o tym, co albo na co klienta stać. Producent i sklep z kolei zaoferują zniżkę, którą zareklamują im ściśle sprofilowane potem platformy społecznościowe. W Polsce w 2020 roku 73% ankietowanych internautów stało się e-konsumentami, czyli dokonali chociaż jednego zakupu online. To jest skok o 15%, tak naprawdę w skali pół roku, bo mówimy o okresie badanym. Czy firmy wysyłkowe zechcą oddać zdobyte pole? Według Instytutu Keynesa o 193% wzrosły w pandemii globalne obroty żywnościowe. W przypadku telemedycyny to był wzrost o 469%. Postęp e-commerce'owy planowany na 10 lat został skompresowany tak naprawdę do pierwszych już 3 miesięcy. I dalej, bo ktoś musiał tego dokonać. Musieli być ludzie, pracownicy, którzy zmienili branżę, przeszli z restauracji, hoteli, kin i siłowni do tego nowego biznesu. Czy ci wszyscy ludzie przejdą potem z powrotem do dawnych zajęć? A może uznają, że w e-commerce mają większe szanse?
I te procesy właśnie rozstrzygają się tu i teraz. Myślicie, że ci ludzie nie czytają tych prognoz jak ta? Jesteśmy świadkami rewolucyjnych zmian. Praca z domu zostanie z nami już na zawsze. W 2008 roku kryzys finansowy przeorał życie milionów ludzi na całym świecie. I zrobił to z dwóch powodów. Raz, że interesy banków były tak splątane z codziennym życiem Amerykanów, Niemców, Irlandczyków, że w chwili zapaści wraz z rynkiem nieruchomości posypał się cały system finansowy. A dwa, że cały sektor finansowy stał się zakładnikiem państwa. W 2008 roku ludzie tak naprawdę nie rozumieli, na jakie byli narażeni ryzyka. Nie rozumieli, że wszyscy płacili cenę niefrasobliwości bankierów, a ci z kolei cenę hucpy polityków. Bethany McLean i Joe Nocera w książce Wszystkie diabły już tam są opisują takie ciekawe spotkanie Billa Clintona z doradcami w Białym Domu, gdzie prezydent ni mniej, ni więcej tylko mówi, że musimy poprawić swoje notowania i najlepszy sposób to boom mieszkaniowy. Tak miał mówić prezydent. I dalej. Kreatywnych potrzebujemy strategii finansowych, aby pomóc nabywcom domów, którym brakowało gotówki na zakup domu lub dochodów na wpłacenie zaliczki. A kiedy piekło się rozpętało, te same rządy, które wcześniej matkowały rozmontowywaniu bezpieczników finansowych, przystąpiły do regulowania, jak twierdziły, nieodpowiedzialnych bankierów. W praktyce przejmowali oczywiście pełną kontrolę nad nimi i wprzęgali je w kierat politycznych zadań i własnych celów. Nigdy nie mieliśmy w Europie tylu afer i tylu skandali bankowych, co po wprowadzeniu ściślejszego nadzoru państwa nad bankami. Im ostrzejsze były regulacje, tym więcej afer. Jak nie pranie pieniędzy rosyjskiej mafii przez Deutsche Bank, to obsługa kont kokainowych baronów, tajne przelewy amerykańskiego miliardera pedofila Epsteina, który przez Deutsche Bank wysyłał pieniądze do dziwnych krajów. Duński bank we współpracy z niemieckim wyprał 150 miliardów euro światowych mafii. I to jest tylko kilka głośniejszych spraw w tym czasie. I to wszystko działo się po tym, jak państwa zabrały się za ratowanie banków. Nie kryzys, ale to, jak z kryzysem się obchodzono, zrujnowało życie wielu ludzi. 31 sierpnia 2015 roku w Berlinie Merkel zorganizowała konferencję prasową. Austria i Węgry już ustawiały pociągi na dworcach, którym emigranci mieli jechać dalej do Niemiec. Merkel spokojnie tłumaczyła na konferencji, że jest to coś naturalnego, żyjemy w uporządkowanych okolicznościach i dobrych czasach. Nagle dziennikarz pyta o te nadciągające pociągi. Merkel odpowiada: damy radę. To może być dla nas szansa, mówi. Ta fraza do dziś prześladuje pół Europy. Jedni lepiej dali sobie radę z najazdem migrantów, inni gorzej, ale nikt nie może powiedzieć, że problem nie istnieje. Zwłaszcza teraz, kiedy kolejne kraje Unii przyjmują programy walki z islamskim ekstremizmem i wydalania możliwie dużej ilości emigrantów. Kryzys migracyjny był jednym z największych kryzysów powojennej Europy i nie był wynikiem kataklizmu, nie był niczym, z czym Europa nie mogła sobie poradzić. Ale ktoś po prostu uznał, że to doskonała okazja do wykorzystania tego kryzysu. Światowe Forum Ekonomiczne mówi dziś o resecie, o rezygnacji z własności prywatnej, o potrzebie narzucania firmom celów genderowych, rasowych. Wszystko, żeby uratować świat przed skutkami zarazy. Okej. To samo środowisko w 2017 roku zaprosiło Xi Jinpinga jako honorowego gościa, żeby pierwszy sekretarz Partii Komunistycznej ratował globalizm przed szalonym kapitalistą Trumpem. Xi buduje nową drogę dla naszej przyszłości. Xi obrońcą globalizacji. Xi ukształtował nam ten rok na zawsze. To tylko jest kilka tytułów z peanami na cześć komunistycznego władcy z 2017 roku. Dziś forum już nie wraca do globalizacji, ma nowe prognozy i nowe projekcje, a media dalej powtarzają złote myśli za Charlesem Schwabem, to jest szef Światowego Forum. Mówią, że jedynym ratunkiem jest samowystarczalność, wielki reset, koniec prywatnej własności. Jeden z najwybitniejszych historyków procesów dziejowych, J.J. Pocock, w książce Makiaweliczny Moment opisał przemiany XVI-wiecznej Europy, ten nowy ład polityczny wyłaniający się z chaosu zarania renesansu. Pocock, studiując dzieła Machiavellego, zwrócił uwagę, że ówcześni filozofowie zdawali sobie sprawę z tego, że społeczeństwa kręcą się w miejscu w tej swojej niedoli. Usiłują rozwiązywać coraz bardziej złożone problemy takich za pomocą norm moralnych nieprzystających do współczesności.
Im większe popadają kłopoty, tym bardziej odwołują się do wartości przemijającego świata i w efekcie zamiast tworzyć nowy ład, wpadają w coraz większy nieład. Na nierozwiązane problemy nakładają się nowe i tak w nieskończoność sytuacja eskaluje. Niestabilny system walutowy euro spowodował, że amerykański kryzys nieruchomościowy przerodził się w Europie w niemal dziesięcioletnią zapaść całej Unii. Potem osłabione struktury państw w 2015 roku nie radziły sobie ze szturmującymi migrantami, a kryzys migracyjny doprowadził do napięć społecznych, do upadku zaufania, zaufania do państwa, do tradycyjnych partii i doprowadził również potem do Brexitu. Czy dziś mamy jakiś pomysł na radzenie sobie z konsekwencjami kolejnych kryzysów mnożonych przez pandemię? Czy może jak u Pocoka rozwiązujemy te same problemy za pomocą ideałów poprzedniej epoki? Zaklinamy słowa o tolerancji, o solidarności, o unijnych wartościach, które tak naprawdę dla każdego znaczą co innego i w efekcie problemy stają się gigaproblemami. Zanim zaczniemy snuć swoje prognozy, zanim opiszemy moralne podstawy nowego porządku rzeczy, myślę, że powinniśmy lepiej zrozumieć wszystkie siły, z którymi jeszcze przyjdzie nam się zmierzyć w najbliższym czasie. I pewnie najpoważniejsza z nich to system monetarny. Tu Zachód zdaje się być szczególnie kruchy. W lipcu 1944 roku, kiedy rosyjskie wojska jeszcze nie przekroczyły linii Bugu, a alianci dopiero co wspinali się na wysokie brzegi Normandii, w małej miejscowości w New Hampshire spotkała się grupka dyplomatów, ekonomistów. Chcieli się zastanowić, jak znaleźć pieniądze, jak sfinansować odbudowę świata ze zniszczeń wojennych. Ale kiedy już wstali od stołu, wszystkie narodowe waluty wolnego świata powiązane były z amerykańskim dolarem, a ten był gwarantowany złotem. System przeszedł oczywiście kilka generalnych remontów. W 1971 dolar porzucił parytet złota, zastąpił go przelicznikiem do baryłki ropy, a na koniec porzucił jej ropę, opierając się jedynie na zaufaniu do banków centralnych. No i to zaufanie dziś jest cieńsze niż papier, na którym drukuje się dolary. System, który obowiązuje dziś większość systemów monetarnych na świecie, nazywany jest czasem przekornie TINA. There is no alternative. Nie ma już żadnej alternatywy. Nie ma złota, nie ma ropy, nie ma zaufania do państw. Pandemia oczywiście dodatkowo skomplikowała rzeczy. Ludzie na całym świecie zaczęli unikać gotówki.
I Szwedzi może nie nosili maseczek, ale jak mało który naród wystrzegali się pieniędzy, papierowej gotówki. Szwecja w związku z tym przyspieszyła swoje prace nad cyfrową koroną. Potem był Facebook i teraz na styczeń zapowiada premierę swojej kryptowaluty Libry. I z własnymi platformami wyjdzie PayPal i Amazon ze swoim modelem transakcyjnym wspólnie z rozmaitymi bankami. Nawet nie wspominam już o Bitcoinie, który również przeżywa swój renesans. W każdym razie mamy nagromadzenie pomysłów, które jest efektem nagromadzenia nierozwiązanych problemów, dysfunkcjonalnych systemów monetarnych, słabnącego dolara, manipulowalnego juana, euro z rozproszoną polityką podatkowo-wydatkową. Wszystko to razem powoduje, że pojawia się coraz więcej nieprzewidywalnych graczy na naszej scenie ekonomicznej. A na to wszystko nakładają się nierozwiązane problemy z przeszłości i nowe kwestie, jak brak regulacji obrotu danymi osobowymi, nieznane możliwości systemów płatności generowanych i zarządzanych przez sztuczną inteligencję, no i oczywiście giganty technologiczne, z których każdy może stać się emitentem, bankiem, klientem własnych walut w jednym. Obecnie w gospodarce istnieją trzy różne rodzaje pieniądza. Jest gotówka, depozyty bankowe i rezerwy banku centralnego. Idea cyfrowej waluty banku centralnego jest kusząco prosta. Po prostu stworzyć czwarty rodzaj pieniądza. Byłby to elektroniczny pieniądz państwowy, który mógłby być przechowywany bezpośrednio w banku centralnym. I dziś może się to wydawać podobne do zwykłego depozytu w banku komercyjnym. Ale ta pozornie prosta zmiana to tak naprawdę jest radykalna przebudowa systemu monetarnego i całego systemu gospodarczego. Wróćmy jeszcze na chwilę do naszej Szwecji, bez maseczek, ale z awersją do gotówki. Awersją dodatkowo podsycaną przez rząd i szwedzki bank centralny i też szwedzkie banki, które przekonywały, że sprzedawcy muszą mieć prawo do odmowy gotówki z uwagi na zagrożenie wirusem. Wypłaty z bankomatów nie tylko w Szwecji, ale w całej Europie spadły o 20% i coraz więcej firm szło w ślady szwedzkich sprzedawców, mówiąc, że nie należy przyjmować gotówki. Pojawia się nagle nowy koncept. Central Bank Digital Currency, w skrócie CBDC.
To jest nowy koncept, który, jak słyszymy, jest dziś jedyną, najlepszą, najbardziej cywilizowaną alternatywą do gotówki, a może całego systemu monetarnego. Nagle pojawił się wysyp ekspertów antybanknotowych. WHO prognozowało nasilenie się epidemii z powodu gotówki. Co prawda uczeni dość szybko wykazali, że dopóki nie bierzemy tych pieniędzy, tych banknotów do ust, to mamy takie same szanse zarażenia się po spotkaniu z obcą osobą, jak możemy się zarazić od własnej marynarki, która była na spotkaniu. Ale niepewność udało się zasiać. Mało kto zastanawiał się, jak ma wyglądać ta nowa rzeczywistość monetarna. Wszyscy bali się tych strasznych pieniędzy. I nie wiedzieć kiedy, jak z kapelusza na pierwsze strony wyskakuje nam waluta w chmurze. Nowy, popularny koncept. Nie ma znaczenia, jakiej narodowości jest pieniądz. Nikomu tak na dobrą sprawę nie będą też potrzebne stare, dawne, tradycyjne banki. Kredytu to równie dobrze może udzielić algorytm gdzieś w odległym państwie. Oczywiście, że przyjdzie dzień, kiedy wszystko zostanie uregulowane, usystematyzowane, stworzone zostaną nowe zasady gry i bezpieczeństwa. Ale wcześniej, wcześniej wygra ktoś, ktoś najsilniejszy. Może to będzie e-korona, ale może raczej e-euro, może euro-dolar, a w części świata e-yuan. Może e-Amazon, może libra. Ale mała szansa, żeby kontrolę nad swoimi pieniędzmi zachowały mniejsze państwa. Kiedy prezes NBP Adam Glapiński przestrzegał przed ucieczką od papierowego złotego, Gazeta Wyborcza na całej stronie opisała, jak to bardzo prezes jest nienowoczesny, jak nie troszczy się o COVID i oczywiście o wolności finansowe. Kiedy w lipcu 1944 roku ekonomiści i politycy zebrali się w tej małej miejscowości w New Hampshire, Bretton Woods, miano zaproponować tymczasowe rozwiązanie monetarne. O tak na próbę, na rok, na góra 5. Ostatecznie jednak stanęło na dolarze i rzecz trwa już 77 lat. Wygrać musiał najsilniejszy. Amerykanie zrobili to, co 400 lat wcześniej zrobił Machiavelli. Wyodrębnili z tego zamętu, chaosu siły, które poruszają światem. To, co będzie stanowiło o przewagach konkurencyjnych i stanie się odpowiednikiem politycznej grawitacji na kolejne pół wieku. Kto będzie przyciągał, a kto będzie od siebie odpychał. A później dorobili do tego całą piękną ideologię wspólnych wartości, demokracji, przejrzystości. Pewnie Adam Glapiński, mówiąc o zagrożeniu suwerenności monetarnej, wie, o czym mówi, ale jego tyrada w obronie papieru jest dziś równie tragiczna, co obrona rycerskich zasad pewnego zbłąkanego wojownika z La Manchy.
Zapraszam na kolejny odcinek Wolności w Remoncie na kanale Warsaw Enterprise Institute, a w wersji audio w Spotify i w podcastach iTunes.